Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj taki odcinek trochę podsumowujący piąty numer CD-ACTION. Nie przeglądamy dzisiaj żadnej płytki, więc prezentuję wam dzisiaj po prostu okno przeglądarki. Obejrzymy sobie trochę dzisiaj czasopismo CD-ACTION, tak jak tam obiecałem w jednym z filmów, że postaram się może też trochę skupić na samym czasopiśmie, a nie tylko na kompaktach. Czasami też ciekawe rzeczy można znaleźć, a jeśli byście chcieli właśnie przeglądać czy coś, no to będziecie wiedzieć, w sensie jeśli nie przeglądaliście wcześniej, to możecie tam znaleźć jakieś smaczki czy coś. No nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że ten film będzie zawsze na końcu, ponieważ część przeglądu tego czasopisma już jest zawarta w poprzednich filmach, kiedy przeglądam jakieś demo, które jest opisane, czy którego pełna wersja jest opisana w numerze, no to po prostu pokazuję też kawałek tego pisma, więc mogliście już zobaczyć część. Więc tak, no to oczywiście okładka, którą już widzieliście w odcinku wstępnym. Następnie mamy wstępniak, no, którego podobnie już nie będziemy przeglądać drugi raz. Chyba że, znaczy jeśli by się coś znalazło takiego, że zapomniałem powiedzieć, albo ktoś by mi coś powiedział ciekawego w komentarzach, no to też w tym odcinku podsumowującym myślę, że o tym powiem, żeby się podzielić informacją. Tak, spis treści chyba też widzieliśmy. Tutaj w sumie nie ma raczej tutaj nic ciekawego. I teraz tak, dalej mamy właśnie demo tego, czy demo raczej pełną wersję tego wygaszacza ekranu, które też już widzieliśmy, więc tylko tak przelatuję. To, co już widzieliśmy, to wiadomo, nie będę się skupiał na tym, tylko lecimy dalej. Kompaktowe Safari podobnie. Tutaj tak, następnie mamy Master Cooka, którego też widzieliśmy. Tutaj dużo tych rzeczy się powtarza, praktycznie wszystkie te recenzje przewinę, bo o ile dobrze pamiętam, była jedna recenzja, którego dema nie było w tym piśmie, znaczy raczej na kompaktach. Tak, Komputerowy Przyjaciel też był, tutaj jest gramatyka, cała szkoła. Tak, Kuchnia Lwa Leona podobnie to przeglądaliśmy już. To było w filmie przy okazji dema Lew Leon. Okej, tak, to jest właśnie tu. Czyli tak, tego dema właśnie nie było. Voyeur, druga część. Jest to, tak, nie wiem czy, a może nawet przybliżę. Jest to właśnie gra, film interaktywny. W 96 roku już chyba przestały się powoli pojawiać takie filmy, znaczy takie gry tego typu, z tego gatunku. No tutaj właśnie widzę, że takie dosyć odważne sceny. Szukamy mordercy. Recenzja napisana przez Mr. Jedi'a.
No, gra nie miała dużych wymagań, bo 486DX 2,66 MHz, 8 MB RAMu. Nie wiem, czy wyszło demo. Jeśli w jednym z następnych numerów będzie demo, no to oczywiście wrócimy do tej recenzji. Postaram się też trochę może więcej pokazać, czy raczej może coś więcej powiedzieć. A teraz tak, tymczasem no to mamy tutaj Świrusa, którego też widzieliśmy. To jest tak noc. A, taka kiepska ta gierka jak dla mnie, ale <laughs> moje prywatne zdanie. Absolute Zero podobnie żeśmy oglądali. Tutaj tak, no to oczywiście było dosyć sporo reklam, szczególnie na początku i w tych późniejszych numerach też tam ludzie się skarżyli dosyć na to, że o ile dobrze pamiętam, że tych reklam było sporo, ale tak z jednej strony no to no, muszą być te reklamy, przecież pismo też musiało żyć z czegoś. Poza tym, że pismo jest płatne, no to też musieli mieć skądś te pieniądze, żeby na te pełniaki później kupować i tak dalej. No tutaj jest takich ciekawostek, to można na przykład zobaczyć, że zaraz, to jest Warcraft 2. No, 145 zł kosztował, a wtedy średnia pensja w 96, już nie pamiętam, ale chyba coś było około 400 czy 500 zł. Także <laughs> no, sporo, sporo tego kosztowały wtedy. Ja w tamtym czasie, no to oczywiście jak większość z was pewnie jechałem na piratach. To gdzieś tam były albo z jakiejś giełdy przeprowadzone, albo gdzieś tam po znajomych. Jak ktoś miał w ogóle nagrywarkę CD, no to już było coś. No ale to w większości na dyskietkach się to właśnie przenosiło. Potem jak jakaś tam dyskietka padła, no to trzeba było nagrywać jeszcze raz. Takie czasy. To jest Whirlwind. Też już podobnie widzieliśmy go. Już polecimy sobie dalej, bo tutaj jest Johnny Bazookaton. No tutaj to już wszystko było, także to już wszystko mogliście zobaczyć wcześniej. No, a zresztą jeśli byście chcieli zobaczyć sam numer sobie przejrzeć PDF-a na spokojnie, no to możecie łatwo znaleźć na internecie. Nie będę mówił gdzie, bo to jest... Znaczy sam PDF, znaczy sam treść pisma jest objęta prawami autorskimi jeszcze, tak mi się wydaje. Mój film to oczywiście to jest taka recenzja, <laughs> opis bardziej. Wydaje mi się, że nie łamie praw autorskich. No chyba że łamie, no to wtedy nie zobaczycie tego filmu po prostu. <laughs> Okej, Firefight, tutaj te helikoptery też to już wszystko było. Lords of the Realms. Of the Realm. Eradicator. Tak też trochę szybciej polecę może. Gabo Whiplash. O, tu jest na przykład jedna ciekawa rzecz, ponieważ tak, można było zakupić oczywiście numery archiwalne, poza pierwszym numerem, który był wyprzedany, a jesteśmy w październiku 96, gdzie pierwszy numer wyszedł w czerwcu, więc po 4 miesiącach już nie było w ogóle nakładu. Tak to szybko schodziło.
Tutaj podsumowanie, co tam było ciekawego na kompakcie. Takie dema były oczywiście, bo tak nie mówię tego tutaj wprost, ale to wiadomo, że raczej legalnie by tego nie mogli tak rozprowadzać. No a tutaj oczywiście te czołgi, Battle Arena Toshinden. To jest fajna gierka. Nie wiem, czy powstało coś podobnego na smartfony, ale myślę, że to byłby dobry, dobry plan, <laughs> że coś takiego by się sprzedało. A tutaj kolejna reklama sklepu. Kącik shareware, który widzieliśmy. No i teraz tutaj się zaczyna coś, czego nie widzieliśmy już. Czego nie widzieliśmy jeszcze do tej pory. Czyli mamy zapowiedź gry Dark F. Nie pamiętam dokładnie, kiedy ona wyszła, czy w ogóle wyszła. No, mam nadzieję, że wyszła. No, to te artworki właśnie fajnie wyglądają. O ile dobrze rozumiem, no to było też na okładce właśnie, część tego screena jest na okładce. O ile dobrze rozumiem, to oni widzieli tą recenzję właśnie na targach. Na ECTS, dobra. No i tutaj mamy coś w stylu takiego preludium do Pomocnej Dłoni. Później Pomocna Dłoń to wiadomo, tam tipsy i tak dalej, jakieś różności. Tutaj mamy opis do drugiej części Voyeura, jeśli byśmy się zablokowali, jak przejść grę. I to jest chyba właśnie pierwszy taki artykuł w ich piśmie od pierwszego numeru, ponieważ zwykle wcześniej to albo były recenzje, albo tam jeszcze scena była, nie było, no Tipsomania też była. A wcześniej nie było właśnie takich kącików, że był cały opis, co tam trzeba było zrobić. No tutaj wszystkie te gry z Tipsomanii, no to już widzieliśmy na płytkach, poza Raymanem oczywiście. Raymana nie było jeszcze do tej pory, może gdzieś tam będzie później. Tutaj mamy kolejny kącik reklamowy jakiegoś sklepu. Podoba mi się jedna grafika mi się podoba <laughs> z internetu po polsku. To nie, tak to wtedy wyglądało, no jeździło się takimi byczkami z koniami. Wiadomo, że to na wsi, nie w mieście, nie? <laughs> Ale lubię tę grafikę, jest klimatyczna. Mi się właśnie kojarzy, jak gdzieś tam za dzieciaka jeździło się do wujków, ciotków i między innymi takie atrakcje były. Scenę to też podobnie widzieliśmy już, więc nie będę drugi raz pokazywał. Tutaj tak, to był ten konkurs Duma. Tak samo jak przeglądałem te... Jak to się mówi? Jak przeglądałem te mapy, które były na pierwszym kompakcie, to żeśmy oglądali to. Tak, tutaj kącik prenumeratora.
Czyli tak, czyli można było zamówić właśnie CD-ACTION razem z PC Shareware, to była to samo wydawnictwo. Czyli tak, 12 numerów wtedy kosztowało 117, 114 zł. I teraz chyba płaciłem 137 czy coś takiego, 130 coś za... Chociaż nie. Nie, bo teraz jest po 11, nie, to chyba nie aż tyle. Za prenumeratę. Też tak właśnie wziąłem tą prenumeratę wtedy jeszcze w tamtym roku, w październiku. Jak jeszcze nie było tak za bardzo widać, że pismo się zatrzyma. No teraz z tego, co czytałem już, no to niby tam jakiegoś drugiego inwestora szukają, znaczy inwestora w sensie, że ktoś może przejąć pismo. Zobaczymy, jak to się potoczy. Aha. No dobra, kącik prenumeratora, to żeśmy podobnie też widzieli, ponieważ tutaj jest instrukcja obsługi do cover menu. I teraz tak, to jest nowy kącik, tak jak tutaj jest opisane w pierwszym akapicie, Action and Action. No to chyba dosyć znane odpowiedzi Smugglera i Mr. Jedi'a na listy. I tak, no tutaj na razie nie ma sporo tego. Jest pierwszy list dotyczy tylko tego, że ktoś chciał zamówić pismo i oczywiście nakład się wyczerpał definitywnie. I teraz tak, co jest ciekawe, jeśli tak chcielibyście zobaczyć, to jest taka strona Zapach Papieru, polecam bardzo. Można zobaczyć dużo ciekawych rzeczy na temat pism i tak dalej. No i sobie tak pozwolę właśnie pokazać, że w 96 roku prawdopodobnie pierwszy numer miał taki nakład, miał 12 500 sztuk, co jest, no tak się wydaje, że to jest sporo, no ale tak na całą Polskę, no to wiadomo, że tam nie wiem, może było około 10 milionów wtedy młodych ludzi, takich powiedzmy, że których to pismo było targetem. Także no tak, 12 tysięcy wypuścili na początku i nakład, tak jak było wcześniej właśnie napisane, rozszedł się po 4 miesiącach, także no naprawdę duży sukces mieli na początku. Później tak, no kolejne listy to oczywiście ludzie się skarżą na to, że menu nie działało tak jak trzeba. <laughs> No, co też sam właśnie tego doświadczyłem, przeglądając te kompakty. No, tutaj mamy trochę o scenie oczywiście. Scena przez pana Smugglera była opisana. Znaczy tak, w tych poprzednich numerach, znaczy w następnych numerach, kiedy będę przeglądał to pismo, oczywiście nie będę przeglądał wszystkich tych listów, nie będę tego robił tak, to właśnie nie jest opis, tylko tak chciałem jakieś takie ciekawe rzeczy generalnie pokazać.
Zresztą możecie mi dać znać w komentarzu, co o tym myślicie. I tak, i ostatnia strona to była oczywiście ta strona końcowa po drugiej stronie okładki, więc tutaj też podobnie reklama. To już taka reklama trochę bardziej ze screenami właśnie można było zobaczyć Warcrafta 2, Settlers 2. Z tych 9 czy 10 gier, to tak jak mówiłem, Warcrafta grałem dużo, Settlers 2 tak samo bardzo dużo grałem. Destruction Derby trochę grałem z braćmi, ale no, to nie było nigdy takie coś, żeby mnie wciągnęło na dłużej. Podobnie Need for Speed, Mega Race, no to teraz jak nagrywałem demo, to pierwszy raz. No a w Duke'a też kiedyś trochę się grało. A też no, nie na tyle co w Dooma. No i to resztę gry, no to tak naprawdę z tych 10 gier, no to Quake'a oczywiście, Quake'a grałem trochę w te dwie i później Duke Nukem. Dobra, to tak, to myślę, że to był właśnie ostatni film z piątego numeru. Dosyć długo męczyłem temat, ponad miesiąc. Tak jak zobaczyłem właśnie, jak te filmy wrzucałem na kanał. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem <laughs> do tej pory. Dobra, to myślę, że to byłoby wszystko i w następnym filmie spotkamy się już w szóstym numerze. Z tego co widziałem, to właśnie też są dwie płyty dołączone, także prawdopodobnie też zajmie troszeczkę więcej czasu przejrzenie go. Dobra, to w takim razie dziękuję wam za oglądanie i trzymajcie się następnego filmu. Cześć!